Szczęść Boże, braci i siostry. Przed chwilą jak próbowałem nagrać odcinek, chociaż nie wyszedł i zaczynam kolejny raz, no to wyszło takie słoneczko. O właśnie jak teraz już próbuję wyjść z ponad chmur. Dzisiaj jest już drugi odcinek i czytamy z książki Matka Teresa. I dzisiaj kolejny temat na temat ubóstwa. Kiedy wchodzimy w kontakt z, pieniędz, z pieniędzem, z pieniądzem, przepraszam, tracimy kontakt z Bogiem. Jeszcze raz, kiedy wchodzimy w kontakt z pieniądzem, tracimy kontakt z Bogiem. Oby Bóg nas przed tym uchronił. Już lepiej umrzeć. Co można zrobić z pieniędzmi, które nam zostały? Umieścić je w banku? Nie przyjmujmy obyczajów lichwiarzy. Nie mamy żadnych powodów, by tak czynić. Bóg się o nas troszczy. Pewnego dnia rodzi się w nas pragnienie pieniędzy i tego wszystkiego, co mogą zapewnić. Rzeczy zbędnych, wyszukanego jedzenia, luksusowych ubrań, błahostek. Potrzeby rosną, bo jedna rzecz przyciąga drugą. Skutkiem jest nieopanowane nienasycenie. Jeśli musicie iść na zakupy, wybierajcie rzeczy najprostsze. Musimy czuć się szczęśliwe z naszego ubóstwa. Nie zgadzajmy się, by powodował nami egoizm. Może się zdarzyć, że będziemy musiały wnieść do jakiegoś mieszkania wodę do kąpieli, a będziemy miały trzy pełne wiadra. Od razu rodzi się pokusa zużycia całej wody. Jeśli macie spać w nie, e, jeśli macie spać e, nie, niewietrzonym pomieszczeniu, nie okazujcie, że wam duszno, że trudno się wam oddycha. Jeszcze raz przeczytam, bo tutaj miałem problem. Jeśli macie spać w niewietrzonym pomieszczeniu, nie okazujcie, że wam duszno, że trudno się wam oddycha, aby nie dawać do zrozumienia, że wam, nie, że wam niewygodnie. Na tym polega ubóstwo. Matka Teresa była osobą, która była bardzo, ale to totalnie bardzo, tak na maksa blisko Pana Boga. Miała relację prawdziwą z Panem Bogiem. Jeszcze to nie jest e, wszystko, bo jeszcze tutaj piszę. Ubóstwo czyni nas wolnymi. Dlatego możemy okazywać zadowolenie, uśmiechać się i mieć serce radosne. I teraz yy, jest taka ciekawostka ode mnie, bo Oglądam nieraz, jak ktoś nagrywa na Filipinach i tam właśnie jedna osoba powiedziała: patrzę na Europę, patrzę na Polskę, patrzę na Stany Zjednoczone, czy tam gdzieś, gdzie pieniądz rządzi ludźmi, gdzie ludzie wybierają pieniądze i rzeczy zbędne. Ale gdy przyjeżdżam do Filipin, to widzę, to gdy idę na slumsy, to widzę te osoby ubogie, a na ich twarzach uśmiech, radość i miłość, ta prawdziwa miłość do bliźniego, pomoc bliźniemu. I też właśnie yy, ta osoba powiedziała, że tam człowiek, mając mało albo nie mając nic, pomaga drugiej osobie, albo mając mało, dzieli się tym, co ma, nie patrząc na to, że ma mało. A tutaj, czy ty podzieliłbyś się, mając mało? Czy ty byś e, oddał coś bliźniemu, mając mało albo mając dużo? Czy dzisiaj osoby bogate dzielą się z osobami biednymi, z tymi, którzy mają mniej pieniędzy, którzy mają e, mniej jedzenia? Tu już bardziej nie chodzi o jedzenie, tutaj niech bardziej chodzi o, o te bardziej wartościowe rzeczy. Czy powiedzmy ci, którzy nie mają dzisiaj gdzie spać, to czy bogaci się nimi interesują, czy bardziej bogatych interesuje ich własny egoizm, ich własna pycha? To, aby im się żyło jak najlepiej, tak aby mieli jak najwięcej. Bogaci nie mają dla siebie usprawiedliwienia przed Bogiem. Nie mają i nie będą mieć żadnego usprawiedliwienia. Dziękuję za obejrzenie kolejnego, najnowszego, drugiego odcinka na moim kanale. Mam nadzieję, że zrozumieliście. Mam nadzieję, że ta prawda będzie przekazywana dalej. I już w kolejnym, trzecim odcinku, i myślę, że dzisiaj będzie kolejny trzeci odcinek też z książki Matka Teresa. Będę brał yy, Tutaj z tej książki jak najwięcej, jak najwięcej do, jest tutaj do przekazania ponownie, bo tą książkę zdobyłem, ale nie chcę e, mieć ją tylko dla siebie. Nie chcę mieć tych słów, które tutaj są tylko dla siebie. Chcę się dzielić z tej książki ty, tymi wszystkimi słowami, które są tutaj. Chcę dzielić się z bliźnimi i będę to robił w kolejnych odcinkach. Szczęść Boże, niech was Bóg, niech was Bóg błogosławi. Życie z Panem Bogiem. Chociaż jeszcze może przeczytam coś bardzo ważnego. I myślę, że tutaj Duch, że tutaj Duch Święty poprowadził. Serce ubogich. I zobaczcie, jakie słoneczko wyszło. Ja! Jak jeszcze słoneczko sobie wyszło, kochani, tutaj jest słoneczko. Jak powiedziałem, serce ubogich, to właśnie słoneczko wyszło i teraz się ukryło. Ale przy tym zdaniu, serce ubogich i nagle słoneczko. Myślę, że to jeszcze chciał Pan Bóg, żebym powiedział. I znowu słoneczko. <laughs> Z każdym dniem docierają do nas coraz gorsze wieści z Bangladeszu. Cały naród doświadcza tam nienawiści i egoizmu. W tym czasie, gdy tak wiele osób znosi tortury i niesłychane cierpienia, unikajmy wszystkiego, co by mogło ranić do głębi serce ubogich. Nie mamy prawa używać tego, co należy do ubogich. Nie możemy jeść niczego w domu bogatych. Wtedy będziemy mogły mu- mówić ubogim, którzy dają nam pić. Nie przyjmujemy niczego od innych. Ludzie lubią widzieć siostry w towarzystwie Maryi, z różańcem w ręku, zawsze gotowe głosić dobrą nowinę. I tutaj chcę wam powtórzyć. E, tutaj chcę wam powiedzieć takie coś. Serce ubogich myślę, że ma wię- że ma, że ma większe źródło miłości, zaufania do, do Boga. Myślę, że tak jest. Myślę, że tak jest. I jeszcze jedno, jeśli chodzi o bogatych i ubogich. Niektóre rodziny z wysokich kast adoptują dzieci zabierane przez nas z ulicy. To prawdziwa rewolucja. Jeśli mamy na względzie istniejące w Indiach kastowe uprzedzenia, w takiej sytuacji bogaty staje się lepszy, bo świadczy o miłości Boga do ubogich, a ubogi staje się lepszy przez miłość, którą otrzymuje od bogatego. Wzajemna miłość, wzajemna pomoc.
Wzajemne służenie sobie. To jest właśnie najważniejsze w życiu. I ostatnie słowa. Ubogi jest ważny. Myślę, że we, że we współczesnym świecie najważniejszą osobą jest ubogi, bo posiada ogromne bogactwo cierpienia i ciężkiej pracy, ale również posiada bogactwo, źró- bogactwo miłości, źródło miłości. To jest prawda, że we współczesnym świecie najważniejszą osobą jest ubogi, bo posiada ogromne bogactwo cierpienia i ciężkiej pracy. Cierpienie nie jest czymś, czego powinniśmy... Nie jest czymś, wiecie, co nas by oddalało od szczęścia, od, od tego, aby kształtować nasze serca, nasze dusze. Bo wiecie co? Cierpienie może nas kształtować. I tutaj może kiedyś powiem coś o cierpieniu, bo jak na razie mówię o ubogich, o dobru, o miłości, o tym, że zawsze warto pomagać ubogim, o tym, że zawsze warto naprawdę naśladować Jezusa.